Malgorzata Godlewska po utracie pracy czuje coraz gorzej, nie chce zyc. Jeszcze niedawno Malgorzata Godlewska odebrala odznaczenie przyznane jej przez ministra zdrowia Adama Niedzielskiego. Wszystko dzięki swojej postawie podczas pandemii COVID dziewiętnaście. Niestety, jak poinformowaliśmy tydzień temu, pielęgniarka Godlewska straciła pracę. Od tamtej pory stan psychiczny celebrytki znacznie się pogorszył, co udowodnila ostatnimi nagraniami na Instagramie, które szybko zniknęły. Wygląda na to, że szpital zapomniał już o jej zasługach, jak dzielnie walczyła o zdrowie chorych na COVID dziewiętnaście. Dyrekcja szpitala postanowiła zakończyć współpracę z Godlewska. W social mediach celebrytki wybuchła burza, a ona sama nie przebierała w słowach. Przestańcie klamać. Podobno brak pielęgniarek. A ukraińskie? A ja po dziesięciu latach zostałam wybana jak pies ze schroniska. Miałam nie pisać. Pewnie stracę prawo do wykonywania zawodu. Byłam za dobra. Wygania się niewygodnych. Najwyżej pójdę siedzieć do więzienia. Widocznie byłam niewygodna. Szkoda, że gdy ja się zgłosiłam, wszyscy się pochowaliście w domach, napisała w mediach społecznościowych Malgorzata Godlewska. Wpis został szybko usunięty, ale dodała tylko, że postanowiła zostać w Warszawie i szuka pracy. Godlewska na Instagramie dodała niepokojące filmiki, na których jest zaplakana i ma rozmazany makijaż. Widać wyraźnie, że nie radzi sobie z obecna sytuacja. Co więcej, twierdzi, że była w szpitalu psychiatrycznym, z którego uciekła. Serce tak mi krwawi, że czuję się bardzo źle. Potrzebuję pomocy. Już byłam w szpitalu nawet psychiatrycznym i wiecie co? Uciekłam z tego szpitala. Lekarz powiedział, że tylko ja tam, a ja mówię, nie, ja potrzebuję spokoju. Ciszy, potrzebuję być kuwa sama. Czy pan doktor radził sobie z tym wszystkim? Co ja? Czy pana spotkał hejt? Zwariowałam, krzyczy na nagraniu Godlewska. Widać, że dla Malgorzaty utrata ukochanej pracy jest bolesna i trudna, dlatego trzymamy kciuki, aby szybko poczuła się lepiej. Pomponik życzy powrotu do zdrowia. Pamiętaj, że w trudnej sytuacji nigdy nie jesteś sam. Jeśli chcesz porozmawiać z psychologiem, poniżej znajdziesz listę telefonów, pod które możesz zadzwonić i poprosić o profesjonalną pomoc psychologa czy psychoterapeuty.